W tym roku złaz y, będzie miał zlot, jak zawsze w Dębowej Górze, na Dębowej Górze, o godzinie jedenastej trzydzieści, tam trzeba dotrzeć. Tam na tej Dębowej Górze będziemy mieli apel, będziemy mieli również gawędę historyczną. No a po tym y, idziemy na kolejkę S K W, czyli Starachowickich Kolei Wąskotorowych do Lipia i tam pod zadaszeniami będzie grochówka i będzie wesołe śpiewanie wojskowych piosenek. Mamy innowacje w naszym złazie tradycyjnym, bo jest trasa dwudniowa. A ta trasa dwudniowa zaczyna się dziewiątego, czyli w przeddzień zlotu na Dębowej Górze. E, zaczyna się wycieczką autokarową, która się rozpoczyna tutaj koło Galerii Skałka o godzinie szesnastej trzydzieści dziewiątego. Stamtąd jedziemy do Klepaczy, leśniczówka Klepacze. Tam jest nocleg w namiotach i rano wstajemy wszyscy rzeźcy i wyruszamy na trasę na zlot na Dębową Górę. Taki mamy program tegorocznego e, złazu. Serdecznie Państwa zapraszamy.